Witajcie koledzy, witajcie moje polskie bracia i siostry. Dzisiaj naszykowałem coś wyjątkowego, coś wspaniałego. Tu jest samczyk, a tu jest samica. Wszystko po tym samym samcu, po synie Dolce Vita. O, tu jest ten piękny samiec. Jest to syn Dolce Vita razy dziki gołąb z pustyni. Coś wyjątkowego. 21 rok, 2142, moja sekcja 039. Tu jest ten dziki. Tu jest ta półsiostra też, ten sam ojciec. 10 rok, 3870. Ona ma starszą obrączkę, ona jest też z roku 21 rok. Z matki strony jest Zahara, dziki gołąb z pustyni, a ojciec jest sławny syn Dolce Vita. Matka jego poszła za 250 tysięcy euro do Chin. Bardzo piękne, zdrowe gołębie na moich produktach życia. Produkty się wyśmienicie sprawdzają u różnych hodowców. Wczoraj coś nietopowego mnie trafiło. I jeden hodowca w tamtym roku zakupił ASCAPILARCOCCI, ma to do dzisiaj ten produkt. Kupił, bo ma ogromne problemy z ospą u gołębi. Zakupił, bo miał ogromne problemy z ospą, z chorobami u gołębi. Jakiś tam gołąb mu wlazł przy błęda i zaraził mu całe stado. Nigdy tej choroby nie miał, mówił, ale nigdy nie szczepił i miał ogromne problemy. I co się okazało? Wczoraj się przyznał, że ASCAPILARCOCCI również i ospę mu wyleczyło z tych gołębi. Tutaj pisze, że poleca ten produkt i nigdzie takiego produktu na rynku nie ma i że mu ospę wyleczyło. Możecie sobie to przybliżyć. Tutaj pisze, że to nawet ospę zabija. Że jest w szoku. Takie czegoś jeszcze nie widział. I to było w roku 2023, gdzie miał te ogromne problemy. Jak zachorowały, to od razu im ten Ascapilar podał. I także u królików miał problemy zdrowotne. To króliki mają teraz po 10 do 15 młodzików. A tutaj ten fakt z tymi królikami, że miała na maks 6 młodych, a teraz po 10 do 15 młodych.
Nic innego nie podawał, tylko ASCAPILARCOCCI. Zobaczcie, kolegi, na te piękno tych gołąbków, jakie to zdrowie, jak to się błyszczy na moich produktach życia. ASCAPILARCOCCI. Co tu dużo mówić, każdy co ma, to chwali, to w życiu nie widział takiego super produktu. W życiu nie widział takich zdrowych gołębi <laughs> w gołębniku. Twoje gołębie niedocenione na moich produktach to prawdziwe perełki. Zrób jak mówię, rozdziel to wreszcie, zacznij być prawdziwym hodowcą. Samce, samice oddzielnie i trenować, wypuszczać. Jeden dzień samce, drugi dzień samice. To będzie latało godzinami na tych produktach, a do lotów takie mięśnie wyrobią jak nigdy w życiu. Będziesz miał taką przewagę nad tymi wszystkimi mistrzami jak nigdy. Te mistrze mają jeden wielki problem. One mają za dobre gołębie z kompletami na lepsze lotniki, ale ty, kolego, ty nie masz nic do stracenia. Co ty tam masz? Po 5-6 lotach już przerwałeś lotę. Wypuszczaj to, trenuj to. Będziesz widział, jak to fajnie pójdzie na tych produktach życia. Później możesz sobie jeszcze jakąś parkę ferbartów zamówić. Ferbarty to fundament. Według mnie nie ma lepszych gołębi na świecie jak ferbarty. Tutaj tak samo unikalna krew Dolce Vita, wszystko do Chin poszło za miliony. A tutaj ten ojciec ich jest Dolce Vita syn. Takiego czegoś nie ma nikt w Europie już. Tylko u Kulbackich. Te gołębie się super sprawdzają też na całym świecie. Wszystko z moich starych gołębi razy Dolce Vita. Bardzo ważne jest też karmienie. Karm cały rok. Bardzo dobrą, super mieszanką lotową, żadną pierzeniową. Pierzeniówka wymyślili tylko cwaniaki, żeby ten sport był tańszy. Jak będziesz dawał jęczmień, pszenica i miód, to twoje gołębie upadną na zdrowiu, upadną na kondycji. Super karma. Te moje